Na początek tworzenie i zarządzanie tabelą. Najpierw zajmijmy się arkuszem sklep jeden. Jak widzicie, mamy tutaj zakres danych dotyczący wynagrodzenia pracowników. Jako pierwszą rzecz chciałabym, abyśmy zamienili te dane na tabelę. Aby to zrobić, klikamy gdziekolwiek w zakresie tych danych. Pamiętajcie, nie może to być tu gdzieś poza, bo Excel nie będzie wtedy wiedział jakby skąd ma wziąć tę tabelę. Dlatego klikamy gdziekolwiek w zakresie. Następnie wybieramy zakładkę Wstawianie, pole Tabele i tabela. Klikam. I teraz pojawiła nam się taka mała tabelka stworzenia tabeli. I pierwsze jest, gdzie znajdują się dane do tabeli. Takimi przerywanymi zielonymi liniami Excel zaznaczył nam zakres, który on uznał, że to będzie właśnie ta tabela. I faktycznie on dobrze nam tutaj wybrał, natomiast gdyby jednak się pomylił, to albo możemy tutaj ręcznie, albo tak jak zwykle przez niebieską ikonę z czerwoną strzałką kliknąć i samemu wybrać ten zakres. Ok, wracamy. I jeszcze tutaj moja tabela ma nagłówki, czyli mm, to są takie jakby no, tytuły naszych kolumn i my faktycznie tutaj mamy, bo mamy pracownik, wynagrodzenie, podstawa, podwyżka, bonus, więc to zaznaczenie zostawiamy, klikamy OK i jak widzicie, Excel utworzył nam tabelę z naszych danych, a nagłówek został wyróżniony.
Jak widzieliście w poprzednim przykładzie, Excel wstawiając tabelę sam zdecydował, jak ma ona wyglądać. W domyśle zwykle ustawia niebieski wzór. A teraz stwórzmy tabelę, w której sami zdecydujemy, jaki będzie miała ona styl.
Przejdźmy teraz do arkusza sklep dwa. Ponownie mamy zakres danych, tym razem z drugiego sklepu. Klikamy gdziekolwiek w zakresie, następnie wybieramy zakładkę narzędzia główne, później pole style i wybieramy formatuj jako tabelę. Rozwijamy i tu zobaczy, zobaczcie, mamy różne opcje wyboru stylu tabeli. Wybierzmy na przykład styl średni, średni trzy. Po najechaniu mamy nazwę tego stylu. Wybieram i tu znów pojawiła mi się Tabelka dotycząca formatowania. Ponownie Excel pokazuje, gdzie znajdują się dane do tabeli i faktycznie Excel wybrał nam dobry zakres. Tym razem nasza tabela również ma nagłówki, więc to zaznaczenie zostawiamy. Klikam OK i zobaczcie, tabela została utworzona, ale tym razem jej styl jest taki, jak my wybraliśmy, czyli nie niebieski, a pomarańczowy.
Oczywiście możemy stworzyć tabelę, nawet jeśli nie mamy danych.
Przejdźmy do arkusza sklep trzy. Jak widzicie, no nie mamy tutaj danych, ale powiedzmy, że sklep dopiero się otwiera, a my chcemy już przygotować miejsce w Excelu na przyszłe dane. Możemy zaznaczyć obszar, w którym te dane będziemy w przyszłości wpisywać i kliknąć zakładkę Wstawianie, następnie tabelę, tabela. I zobaczcie to, co zaznaczyliśmy wcześniej, Excel również zaznaczył jako tabelę. Dodatkowo jak klikniemy Moja tabela ma nagłówki, to również Excel nam je wyróżni. Ale cofnę to na chwilę, bo wstawić taką tabelę bez danych możemy również poprzez zakładkę Narzędzia główne, następnie style, formatuj jako tabelę, rozwijamy. Tu możemy wybrać, jaką chcemy tabelę. Wybierzmy tym razem żółtą na przykład. Znów nam Excel zaznaczył zakres tych danych. Wybierzmy, że nasza tabela ma nagłówki, bo w przyszłości ona będzie je miała. Klikamy OK. I zobaczcie, dokładnie w tym zakresie Excel utworzył nam tabelę, a nagłówki nazwał jako kolumna jeden, kolumna dwa, kolumna trzy i tak dalej. Jeśli natomiast zaznaczymy tylko jedną komórkę, sprawdźmy, co się stanie, gdy Excel utworzy nam tabelę. Klikam zakładkę Wstawianie, następnie tabelę, tabela, klikam OK i zobaczcie, Excel wówczas tworzy tabelę z dwoma komórkami. Jedną jako nagłówek i drugą do wpisywania danych. Oczywiście możemy ją w przyszłości sobie rozszerzać.
A teraz krótko, jak wybrać tabelę.
Istnieją na to trzy sposoby. Możemy po prostu ręcznie zaznaczyć wszystkie komórki w naszej tabeli. Kolejny sposób to najeżdżamy na róg naszej tabeli. Wówczas zobaczcie, w kursorze pojawia się taka przekątna strzałka. Klikamy i automatycznie zaznaczyły nam się wszystkie dane. Odklikuję i kolejny sposób to możemy w polu nazwy, pole nazwy to jest tutaj to miejsce, zobaczcie, jak najadę, to wyświetla się pole nazwy, rozwijam i tu zobaczcie, mam tabelę jeden, dwa, trzy i tak dalej. Zaznaczam tabela trzy I tabela nam się super zaznaczyła. Pamiętajcie jednak, że tu w polu nazwy mogą pojawić się nie tylko nazwy tabel, ale także nazwy innych zakresów komórek. Jednak jak widzicie, tabele te są nazwane tabela jeden, dwa, tabela trzy i tak dalej. Więc co zrobić, aby zmienić jej nazwę? Klikamy gdziekolwiek w zakresie tabeli, niech to będzie na przykład tutaj. Następnie wybieramy narzędzie tabeli, projektowanie zakładka. I tutaj mamy pole właściwości i nazwa tabeli. Tutaj możemy się wklikać i zmieniamy nazwę na przykład na tabela sklep trzy. Klikamy gdziekolwiek i nazwa tabeli się zmieniła. Sprawdźmy w polu nazwy i zobaczcie, jest tabela sklep trzy. Zaznaczam, faktycznie jest to ta tabela. Jednak istnieje drugi sposób na zmianę nazwy i wówczas klikamy zakładkę formuły, następnie pole nazwy zdefiniowane i tu mamy takie polecenie menedżer nazw. Klikam i zobaczcie, w tabeli wybieramy interesującą nas tabelę. Tu, tu już jest nasza tabela sklep trzy. Weźmy może tabelę jeden z naszego pierwszego sklepu. Klikamy tutaj na górze edytuj i zobaczcie, jako pierwsze w edytowaniu nazwy jest nazwa. Wpiszmy tabela sklep jeden. Klikam OK. Tutaj zamykam i w polu nazwy wybierzmy tę tabelę. Wybieram i zobaczcie, w arkuszu sklep jeden tabela nasza została oznaczona.
A teraz zajmijmy się wstawianiem kolumn i wierszy w tabeli.
Jeśli chcemy dodać kolumnę na końcu naszej tabeli, to wystarczy, że ustawimy się na prawo od ostatniej kolumny, tu gdzie są nagłówki, czyli będzie to komórka H dwa i tutaj wpiszemy kolejny nagłówek. Wpiszmy na przykład uwagi dwa. Klikam Enter i zobaczcie, kolumna sama się już tutaj dodała. Jeśli natomiast chcę dodać kolumnę w środku, to muszę zaznaczyć kolumnę po prawo od tej, którą chcę dodać. Załóżmy, że do pracowników może pojawią się nazwiska, więc zaznaczam gdziekolwiek komórkę w kolumnie C. Następnie przechodzę do zakładki Narzędzia główne, pole komórki i tu mamy polecenie wstaw. Rozwijam i tutaj poniżej mamy wstaw kolumny tabeli z lewej. Klikam i zobaczcie, kolumna jest już wstawiona. Jeśli natomiast chcemy dodać kilka kolumn, czyli powiedzmy tu będzie pracownik, nazwisko, jakieś inne jeszcze dane w kolumnach, to wówczas zaznaczamy na prawo od tych, które chcemy dodać, tyle kolumn, ile ma być dodanych. I za-, załóżmy, że chcę jeszcze dodać trzy kolumny, więc zaznaczam trzy kolumny, następnie znów wybieram narzędzia główne, pole komórki, polecenie wstaw i wstaw kolumny tabeli z lewej. I teraz zobaczcie, dodały się trzy kolumny. Z wierszami jest dokładnie tak samo. Jeśli chcę dodać ostatni wiersz, po prostu wpisuję dane do którejkolwiek kolumny w wierszu pod ostatnim wierszem. Na przykład zatrudniliśmy dodatkowego pracownika, niech to będzie Ela. Klikam Enter i zobaczcie, dodał nam się dodatkowy, y, wiersz. Jeśli chcemy dodać wiersz w środku, klikamy na wiersz, nad którym chcemy dodać nowy i wybieramy narzędzia główne. Zaznaczmy na przykład Zofię, narzędzia główne, przechodzimy do pola komórki, następnie polecenie wstaw, rozwijam i tutaj jest wstaw wiersze tabeli powyżej. Ok. No ale powiedzmy, że chcemy dodać więcej tych wierszy, nie tylko jeden. Do, chcemy dodać dwa. Wówczas zaznaczamy dwa wiersze. Ponownie wybieramy narzędzia główne, pole komórki, wstaw i wstaw wiersze tabeli powyżej. I teraz zobaczcie, dodały nam się faktycznie dwa wiersze.
A teraz przesuwanie wierszy i kolumn w tabeli.
Chciałabym przesunąć wiersz, w którym mamy pracownika Pawła, aby znalazł się on nad Ludwikiem. W tym celu zaznaczam wiersz, który chcę przenieść i albo klikam prawym klawiszem myszy i wybieram wytnij, albo używam skrótu dobrze już Wam znanego kontrol X. Klikam OK. Mamy tutaj ten wiersz już wycięty. Następnie ustawiam się w wierszu, nad którym chcę dodać ten wycięty wiersz, czyli w tym przypadku będzie to Ludwik. Przechodzę do zakładki Narzędzia główne, następnie komórki i wybieram polecenie wstaw, rozwijam i wstaw wycięte komórki.
Klikam i zobaczcie, Paweł Super znalazł się tuż nad Ludwikiem, tak jak chcieliśmy.
Jest także drugi sposób, moim zdaniem szybszy. Zrobimy go na przykładzie kolumn, jednak pamiętajcie, że obydwa sposoby dotyczą zarówno wierszy, jak i kolumn.
Tym razem chciałabym przenieść dwie kolumny, uwagi oraz uwagi dwa. To bym chciała przenieść tutaj prze-, pomiędzy pracownika a kolumnę jeden. W tym celu zaznaczam te dwie kolumny i słuchajcie, najeżdżam na ich krawędź, tak aby pojawił mi się taki krzyżyk w post ze strzałek zbudowany. Widzicie? Takie coś. Przytrzymuję i następnie przesuwam, o, przesuwam w którą stronę chcę i zobaczcie, pojawia się taka gruba zielona linia. Ona nam pokazuje, w którym miejscu te kolumny będą przesunięte. Ja chciałam pomiędzy pracownika a kolumnę jeden, więc zaznaczam tutaj, puszczam i zobaczcie, kolumny ładnie mi się przeniosły.
A teraz bardzo prosta sprawa, usuwanie wierszy i kolumn.
Załóżmy, że chciałabym usunąć kolumnę uwagi dwa. Zatem zaznaczam tę kolumnę, następnie wybieram zakładkę Narzędzia główne, przechodzę do pola komórki i tutaj mamy polecenie usuń, rozwijam i mamy takie coś jak usuń kolumny tabeli. Wybieram i kolumna uwagi dwa usunięta. Tak samo możemy usunąć wiersze. Załóżmy, że chciałabym usunąć te dwa puste wiersze, bo tu jednak nikt z żadnych pracowników się nie wpisał. Zaznaczam i tym razem zróbmy to innym sposobem. Klikam na tych, y, zaznaczonych wierszach prawym klawiszem myszy, wybieram polecenie usuń i tutaj zobaczcie, mamy kolumny tabeli i wiersze tabeli. My zaznaczamy wiersze tabeli. I pięknie wiersze zostały usunięte.
Ostatnia rzecz w tym odcinku to zamienianie tabeli na zakres. Czyli co w przypadku, jeśli nie chcemy, aby Excel traktował nasz zakres danych jako tabelę.
I jako pierwszy sposób klikamy prawym klawiszem myszy gdziekolwiek w zakresie naszej tabeli. Klikam prawym klawiszem. Następnie wybieramy tabela i tutaj mamy konwertuj na zakres. Wybieram. Excel nas pyta, czy chcemy dokonać tej konwersji. Klikam tak i zobaczcie, Styl pozostał, ale nie jest to już tabela. Nawet jak jestem w zakresie, to nawet nie, nie wyświetla nam się tutaj narzędzie tabel. Istnieje również drugi sposób. Przejdźmy do arkusza sklep dwa. Ponownie zaznaczam się w za-, e, w-, gdzieś w zakresie tej tabeli i zobaczcie, to jest tabela, mamy narzędzie tabel projektowanie i klikamy właśnie w tę zakładkę i tutaj w polu narzędzia mamy ponownie to polecenie konwertuj na zakres. Wybieram. Ponownie Excel nas pyta, czy chcemy dokonać konwersji. Klikam tak i zobaczcie, zakładka zniknęła, styl pozostał, ale nie jest to już tabela.